Dzień dobry. Dzisiaj strona bierna. Głównie dla uczniów klas ósmych, ale dla każdego, kogo to interesuje również. Strona bierna korzysta z tego, co już czegoś się wcześniej uczyliście. Nie ma tutaj żadnych nowych rzeczy, tylko trzeba to razem wszystko poskładać. Najważniejszą rzeczą to jest zrozumieć, co to jest strona bierna. Jeżeli ja prowadzę samochód, to jest strona czynna, bo ja coś robię. Strona bierna jest wtedy, kiedy coś jest wykonywane zamiast tej osoby, tej rzeczy i tak dalej. Ja prowadzę samochód, strona czynna, ale samochód jest prowadzony przeze mnie, to jest strona bierna. Czyli tak naprawdę nikt nie wykonuje tu żadnej aktywnej czynności. Jest biernie poddawany jakiejś czynności. W tej sytuacji jest to ten nasz samochód. Dzisiaj też tutaj gdzieś kręcą się moje zwierzęta, więc kto wie, wykorzystam je, jak w poprzednim filmie. Może się uda, zobaczymy. Zacznijmy od tego, co jest do tej strony potrzebne. Zacznę od przykładu, bo jak zwykle na przykładzie najlepiej to tłumaczyć. My dog is fed by me. Mój pies. Czy mój pies robi cokolwiek tutaj? Mój pies niczego nie robi. Mój pies jest poddany jakiejś akcji z zewnątrz. Tę akcję to ja przeprowadzam w stosunku do tego psa. Jaka to jest akcja? Jest karmiony. Mój pies jest karmiony przeze mnie. I teraz, co jest bardzo istotne, to to. To jest imiesłów. Imiesłów, czyli trzecia forma przy czasownikach nieregularnych, trzecia forma z tej tabeli, którą zawsze się uczymy wszyscy i zapamiętujemy. Zawsze jest najpierw czas teraźniejszy, potem czas przeszły, a potem jest imiesłów czasu przyszłego. I to jest ten imiesłów. Wszyscy uczący się angielskiego w każdym podręczniku na końcu mają książkę z taką tabelą czasowników. I właśnie w tej trzeciej kolumnie, ta trzecia forma to jest to. I zawsze musi się powtarzać tutaj w tym miejscu czasownik być. I czasownik być odmieniamy w różne możliwe sposoby, przez różne możliwe czasy. I w tym momencie chciałabym bardzo wyraźnie podkreślić, że strona bierna to nie jest żaden czas. Strona bierna to jest strona, a stronę bierną można przez wszystkie czasy odmienić, powiedzieć i tak dalej, i tak dalej. Czyli jeżeli ja powiem, że samochód jest prowadzony przeze mnie, to to jest strona bierna w czasie teraźniejszym. Jeżeli powiem, że ten samochód był prowadzony przeze mnie, to to jest strona bierna w czasie przeszłym. A jak powiem, że będzie prowadzony przeze mnie, no to to też jest strona bierna, tyle że w czasie przyszłym. I każdą stronę bierną można w każdym z możliwych czasów zapisać. To jest podstawa, bo to jest czas teraźniejszy, czyli present simple. I w present simple nie jest to, tylko to.
I to jest jedyna część tego zdania, którą będziemy w różnych czasach wprowadzać. A to się nie zmienia. Obojętnie jakiego czasu byście nie użyli, ten imiesłów czasu przeszłego zostaje nieruchomy. Nieruchomy. Gdyby to był czasownik regularny, i zaraz sobie wymyślimy takie zdanie, to nie będzie tutaj tej formy takiej z tabeli, tylko będzie miał pewną końcówkę. Uwaga, jaką? Myślimy? Tak, to będzie końcówka ed, taka, jaką dodajemy przy wszystkich czasownikach regularnych w czasach przeszłych. I gdybym chciała tutaj użyć czasownik play, to byłby played, czyli ed na końcu. I tak ze wszystkimi czasownikami regularnymi to robimy. <clears throat> My dog is fed by me. Zaraz zrobimy tego doga i go będziemy feed, czyli zaraz będziemy go karmić. Już przynoszę chrupki. Come on. Come on, guys. Come here. Sit. Good boy. Good girl. Lie down. Good boy. Good girl. Świetnie. Good boy. Good girl. Okay. Go. Go away. Go. Thank you. Thank you guys. You've been really helpful. No i dobra, i teraz tych psów było więcej niż jeden, prawda? Były dwa. No to co mam zrobić, jak chcę powiedzieć, że moje psy są karmione przeze mnie? Zrobię to tak. My dogs. Zamiast is co postawimy? Myślimy, myślimy, pamiętajcie, to są dwa psy, czyli chcę powiedzieć są, a nie jest. Are to jest ta ruchoma część, a co się dzieje z tym? Zostaje tak samo. Imiesłów w żadnym czasie, w żadnej liczbie się nam nie zmienia. Zostaje identyczny. Are fed by me. Moje psy są karmione przeze mnie. To jest czas teraźniejszy. Co zrobić, jak chcę to zdanie zrobić w czasie przyszłym lub w przeszłym? Nic łatwiejszego, bo będziemy tylko w czasach zmieniać tę część. Tylko i wyłącznie. Cała reszta tych zdań zostaje identyczna. Zrobimy w liczbie mnogiej, bo za chwilę musimy nakarmić znowu oba psy. Jako że moje psy już zjadły, to mogę spokojnie powiedzieć, że były, zostały karmione, nakarmione przeze mnie. Jak będzie wyglądać to słowo w czasie przeszłym? W czasie przeszłym prostym, czyli w past simple. Ano, were. Were. I co dalej? I dalej to samo, czyli po raz kolejny ten imiesłów zostaje w takiej samej formie, jak był. Fed by me.
A że za chwilę znowu im dam chrupki, bo one się tutaj kręcą dookoła i czekają, wiedzą, że już jak mamy razem zajęcia, to dostają pewne ekstrasy i bardzo im się to podoba, to ja wiem już, że ja je nakarmię. A jako że wiem, że je nakarmię i już to zaplanowałam, już mam zamiar, to nie użyję czasu przyszłego z will, tylko użyję czasu przyszłego z be plus going to, bo ja już wiem, że to zrobię. My dogs. I teraz myślimy, myślimy, myślimy. Jak ze słowem be plus going to zrobić to? Myślimy. Dobra. Are going to. I to jest na razie wprowadzona ta konstrukcja o czasie przyszłym mówiąca. Czego nam brakuje? No nie ma ciągle tego. To nam tworzy tylko decyzję o czasie przyszłym, że ja to zrobię. <clears throat> Brakuje nam tych dwóch rzeczy. Więc co tu będzie? Skoro już użyliśmy tej konstrukcji, to do czasu przyszłego absolutnie nie potrzebna nam żadna forma osobowa. Wpiszemy czasownik w bezokoliczniku, czyli be. Are going to be. I co dalej? Tak, dokładnie. Fed zostaje takie samo. Fed by me. Mamy trzy czasy. Jak już to ogarniecie, przez chwilę sobie to przeanalizujecie, okaże się również, że przeczenia do tej strony są niezwykle proste. Dlatego, że każdy z Was umie zaprzeczyć czasownik być. Is zmieni się na isn't. Are zmieni się na aren't. Were zmieni się na weren't. I are ponownie zmieni się na aren't. No i żeby teraz słowa wprowadzić w czyn, jak już obiecałam, że drugi raz będą psy nakarmione, to znowu sobie wezmę chrupki. One już tutaj czekają, czekają. Come on, guys. Sit. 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 Up. No! Okay. <laughs> Good boy. Good girl. Okay. Łobuz. Łobuz. Up. Ty jesteś łobuz? Cofnij. Łobuz. Up. No, not you. Not you again. Come on. Come on, come on, come on. Don't be scared. Up. Tutaj. Łobuz. Up. Poproś. Ty jesteś łobuz? Niestety jest mój jeden pies bardziej żarłoczny. Poproś. Good boy. Nie wiem, czy to było widać na kamerze, ale łobuz grzecznie poprosił. Dzisiaj nie będę omawiać pytań, zrobimy to na następnych zajęciach. Dziękuję serdecznie.